Chopy, uwaga, kierownik przyszoł.
Dobra, jeszcze pożałujesz.
Cholera, klucze w biurze.
Co za leber mi to tak zma... zmazał.
Jakby pan tam umiał załatwić lampa.
Tu, tu trzeba zwyżka.
Musimy je rozładować!
Tak, no to trzeba to poskładać.
Nie rozładować!
To poskładać.
No nabijcie mi to!
Gdzie co?
Ja moje zmartwienie.
Cześć, moja szpanotko. Dzisiaj się kolegujemy.
Nie puścimy jeszcze. Jak wam kazali, to bierzcie.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Tu jest ta lampa.
Co mnie szmata obchodzi?
Nie masz kropelki tam u siebie.
Panie kierowniku!
Cały dzień tyle roboty. Ja chyba zwariuję, ja Boga kocham, no!
Hopy, inspektor przyjechał!
A może pół?
Pół, cały.
Jezus Maria!
No to po co ja tu przyłaził? Zaś jo? Dobra, to nie zdali, ja idę na ta fucha.
To już nie pana interes, widzę, tak?
Pewnie, że nie mój.
Jest tam to!
A niech to, zapomniałem kurtki kluczy do domu.